Dzień dobry, witam na kursie online czytania a vista przeznaczonym dla uczniów klasy piątej lub szóstej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia, a także uczniów fortepianu dodatkowego Szkoły Muzycznej drugiego stopnia. Przed Wami zadania na wtorek. Przypominam tylko krótko, że kurs jest przygotowany na podstawie publikacji, której pełen tekst znajduje się na stronie w w w kropka s p m k kropka com kropka p l pod linkiem, który wyświetla się na prezentacji. Przypominam też, że materiały w formacie P D F dostępne są na stronie w w w kropka s p m k kropka com kropka p l. Polecam to szczególnie tym osobom, którym ze względów technicznych nie wyświetlają się dobrze materiały nutowe, a proszę pamiętać, że należy czytać nuty z wysokiej jakości materiałów. Krótkie przypomnienie podstawowych zasad. Ćwiczcie codziennie, przeznaczcie na ćwiczenie około dziesięć, piętnaście, maksymalnie dwadzieścia minut dziennie. Myślcie przed graniem, nie kładźcie rąk na klawiaturze, tylko najpierw zanalizujcie zadany fragment i pamiętajcie, by nie ograniczać czasu na tą analizę. Nikt Was, szczególnie w czasach zarazy, nie goni. W czasie gry skupcie się, skoncentrujcie, poświęćcie całą swoją uwagę na dany fragment, tak by zagrać go możliwie precyzyjnie. Przed graniem, w czasie analizy skupcie się nie tylko na warstwie muzycznej, ale też na aspektach wykonawczych. Zastanówcie się, jakimi palcami zagracie, wyobraźcie sobie to wykonanie. I wreszcie pamiętajcie, by się nie zatrzymywać i nie poprawiać się, bo wówczas wasze czytanie jest zaburzone, cofacie się niepotrzebnie i nie jest ono dostatecznie płynne. Jeśli jesteście gotowi, to ćwiczenia na wtorek. Ćwiczenie, które zobaczycie za chwilę, ma służyć poszerzaniu waszego widzenia, przede wszystkim spostrzegania peryferyjnego. Zanim zaczniecie grać, w swojej analizie skupcie wzrok na czerwonej linii. Starajcie się dostrzegać partię lewej ręki, którą zapisaliśmy po lewej stronie, i partię prawej ręki, którą zapisaliśmy po prawej stronie. Starajcie się dostrzegać je stopniowo, unikając ruchu gałek ocznych od lewej do prawej, od prawej do lewej. Połączcie obie partie w głowie. Jak już dostrzeżecie je w jednej linii, połączcie je w tradycyjny zapis muzyczny. Pamiętajcie też, że nie musicie tego ćwiczenia grać szybko. Znów tempo nie jest celem samym w sobie. Niczego nikomu nie udowadniacie tempem, choć jednocześnie pamiętajcie, że ćwiczenie powinno zostać zagrane płynnie. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz.
Przed Wami dwa ćwiczenia rytmiczne. Zanim zaczniecie je realizować, wystukajcie sobie na sucho czysty puls, wedle którego będziecie realizować ćwiczenie. W nawiasie znajdziecie sugestie co do właściwego tempa. Możecie ćwiczenie wykonać nieco wolniej, byle nie za wolno. Starajcie się też w tym ćwiczeniu myśleć jakby jednostkami nadrzędnymi, sprowadzać wszelkie grupy, jakie Wam będą zadane, do wspólnego mianownika, myśleć o tym, żeby choćby najtrudniejsze struktury rytmiczne pomieścić w obrębie jednej ćwierćnuty. Możecie realizować puls lewą ręką, a rytm prawą. Możecie też zrealizować ćwiczenie na odwrót. Pamiętajcie, żeby się nie zatrzymywać i nie poprawiać. Jeśli zdarzą Wam się jakieś błędy w czasie wykonania, to po zrealizowaniu ćwiczenia możecie je jeszcze raz przeanalizować, zastanowić się nad rytmem i wówczas wykonać, wystukać ponownie ćwiczenie. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz, zrealizujcie ćwiczenie, następnie wznówcie pokaz i zatrzymajcie go, by zrealizować kolejne ćwiczenie. Przed Wami ćwiczenie na paralelny ruch linii prawej i lewej ręki. Pamiętajcie, żeby zanalizować ćwiczenie przed wykonaniem. Zanalizujcie to ćwiczenie oczywiście w Waszych głowach, w wyobraźni, nie kładźcie rąk na klawiaturze od razu. Zidentyfikujcie tonację, weźcie pod uwagę to, czy występują jakieś znaki, zarówno przykluczowe, jak i przygodne. Wyprzedzajcie wzrokiem w czasie gry, natomiast pamiętajcie, żeby pomyśleć przed grą o palcowaniu. To ćwiczenie zbudowane jest w ten sposób, że ono nie wymaga podkładania, zmieniania układu ręki. Wszystko można zakłada, zagrać w układzie pięciopalcowym, więc pomyślcie o spójnym, kompatybilnym palcowaniu. No i wreszcie pamiętajcie, że w tym ćwiczeniu jest artykulacja, która Was obowiązuje. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Przed Wami ostatnie ćwiczenie. Przypominam więc zasady z poniedziałku. Przede wszystkim przeanalizujcie ćwiczenie w głowie. Oczywiście wszystko, co zrobicie, ma się odbyć w Waszej wyobraźni, bez rąk na klawiaturze lub grania na sucho na kolanach. Zidentyfikujcie tonację, zastanówcie się, czy są jakieś znaki przykluczowe lub przygodne i jeśli są, to jakie mają znaczenie. Zidentyfikujcie miejsca trudne, miejsca szczególnego zagęszczenia, miejsca, gdzie się pojawiają na przykład jakieś interwały, być może akordy, albo gdzie ręce grają razem i spróbujcie rozbroić tą bombę, zanim zaczniecie grać. Zastanówcie się nad tym również, czy występują miejsca podobne, czy występują jakieś schematy, czy ręka na przestrzeni całego fragmentu powtarza jakieś fragmenty lub też powtarza z jakimiś zmianami, jakie to są zmiany. Przeanalizujcie wreszcie warstwę rytmiczną. Rytm, przypominam, jest takim samym elementem tekstu jak wysokości i jak najbardziej Was obowiązuje. I wreszcie przed grą zastanówcie się nad palcowaniem. Przypominam, że to ćwiczenie skonstruowane jest w taki sposób, że nie wymaga zmiany pozycji ręki, a zatem zastosujcie palcowanie co do zasady w układzie pięciopalcowym. Jeżeli jesteście gotowi, to po przełączeniu slajdu zatrzymajcie pokaz. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do jutra.